Cześć, nazywam się Adam Delor i jestem twórcą Murivo. W pierwszym vlogu opowiem Ci o tym, jakie korzyści może przynieść wideo marketing dla Twojego biznesu. A więc zaczynamy! Po pierwsze, zaufanie, ponieważ występujący w filmach ludzie wzbudzają dużo większe zaufanie niż tekst czy zdjęcia. Pokazujesz ludzkie oblicze marki. Dzięki temu łatwiej nawiążesz relacje ze swoimi odbiorcami. Tworząc wideo, tak jak ja to teraz robię, pokazujesz, że poważnie podchodzisz do swojego biznesu. Ludzie bardziej Ci ufają, ponieważ widzą, że się starasz. Dwa. To rozrywka. Dzięki filmom dużo łatwiej wzbudzić silne emocje, a emocje zapamiętujemy najdłużej. Twoja marka może fascynować jak legendy Allegro. Może bawić jak śmieszne animacje Biedronki.
A ja to bym popływał w zalewie.
Lub wzruszać. Pamiętacie reklamę Ery Zadzwoń do mamy?
Szukaj w ludziach dobra.
Pamiętaj, że ludzie nie szukają reklam, tylko rozrywki i informacji. Przekaz. W naszym przebodźcowanym świecie uwaga jest na wagę złota, ponieważ mamy jej coraz mniej. Dlatego film jest dużo łatwiejszy w odbiorze niż czytanie tekstu, ponieważ trzydzieści sekund może przekazać tyle samo informacji, co trzystronicowy tekst. A z badań wynika, że aż sześćdziesiąt pięć procent odbiorców najłatwiej przyswaja informacje poprzez wideo. O, jaki świetny film. Niech to zobaczą moi znajomi. Zasięgi. Filmy są dużo częściej i dużo chętniej udostępniane w mediach społecznościowych niż zdjęcia, co przekłada się na rozpowszechnianie Twojego przekazu, ponieważ łatwiej wzbudzają emocje, a emocje to jest to, co nas motywuje do udostępnienia. Pozycjonowanie. Film na stronie internetowej sprawia, że Google traktuje stronę jako bardziej wartościową i wyżej ją pozycjonuje, podnosi ją w rankingach. Kluczowa sprawa – sprzedaż. Film jest idealnym narzędziem, aby pokazać Twoje produkty i usługi. Dodanie wideo do strony może podnieść sprzedaż nawet o osiemdziesiąt procent. Świetnie zrobił to na przykład sklep internetowy trendhim kropka p l, gdzie oprócz zdjęć na stronie produktu można też obejrzeć wideo prezentujące produkt. Z badań także wynika, że aż siedemdziesiąt pięć procent osób jest w stanie zrezygnować z zakupu z powodu irytującego głosu lektora w filmie. Więc skoro to oglądasz, mój głos jest ok. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym vlogu Murivo.